Zdecydowanie nie wychodź. No i co, ty zginąłeś? Czemu? Dziękuję, ale po co? No dobra. Może i lepiej tak będzie rzeczywiście, no. Ale ja wie. Ale oddałeś swoje życie i bronię miałeś i kewy i wszystko, a jestem goły i wesoły tu. No ale może coś... No, no, zobaczmy, to też nie jest złe, wiesz, to już wiedzieli, że tam jesteś, nie? Chyba. Dobra, jest jeden. Tu jest drugi. <laughs> Hahaha, widzisz, czyli o to chodziło. Są cztery drużyny, pięciu typa. Jakiś budynek by się przydał, to bym sobie wylądował na nim. A dobra, niech oni, niech oni się strzelają, ja poczekam na tym spadochronie. Tu jest jeden. Tu jest drugi. Jest! <laughs>